Witam wszystkich przy okazji sesji zdjęciowej naszej drużyny z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. I co dalej? <laughs> Taka sesja to dla nas fajna zabawa. Mieliśmy troszkę ubawu przy pozowaniu. Nie wiedziałem, że to jest tak naprawdę taka poważna praca, <laughs> w sensie tak długo trwała. Dla nas okazja, żeby się troszkę powygłupiać. Wszyscy trochę czujemy ten klimat świąteczny nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. I przy okazji chciałem złożyć też wszystkim kibicom, wszystkim, którzy gdzieś tam chodzą na nasze mecze i nam kibicują. Chciałem złożyć serdeczne życzenia od całej drużyny i od działaczy klubu, i od trenera. Także dzięki wielkie, że jesteście z nami i wszystkiego dobrego z okazji świąt.
Łatwiej jest grać czy pozować?
Zdecydowanie grać. <laughs>